Agrath musiał uciekać z kontynentu. Uciekać przed własną historią. Ostatecznie dotarł do wsi Kopang na Ard Skellig, która należała do klanu Drummond. Po niemal roku uznał w końcu, że mu się udało, że znalazł swoje miejsce na ziemi. Naturalnie wyspiarze, choć początkowo niezbyt ufni, powoli przekonywali się do niego i jego usług. Albowiem Agrath był rzemieślnikiem, a żeby być konkretnym, był czeladnikiem płatnerza. Krasnolud zaprzyjaźnił się z karczmarzem Bjorndalem Jednookim i zaczął podnajmować u niego niewielką kuźnię. Jednak obecność nowego rzemieślnika we wsi, otwartość i jego dobre ceny nie przypadły do gustu miejscowemu kowalowi Torwaldowi Brudnemu. Agrath nie zakładał, że ten konflikt urośnie do rozmiarów, które pochłoną życie niewinnej osoby. Pewnego razu do Kopang zawitał pewien mistrz kowalstwa z klanu Tordarroch. Zwali go Uwe. Uwe był w drodze do Holmstein z ofertą dla wielkiego jarla, samego Lugosa Szalonego. Agrath słyszał legendy o kowalach z tego klanu i z wielką ciekawością próbował zdobyć uwagę Uwe, żeby z nim porozmawiać i posłuchać o sposobach obrabiania metalu, przygotowywania materiałów oraz rzecz jasna kucia. Oczywiście Torwald również nie odstępował gościa na krok. Napięcie rosło, czuło się to w powietrzu, ale w pewnym momencie konkurent krasnoluda zniknął z oczu, zostawiając ich samych. Młody krasnolud uznał to za dobry znak. Rozmowy i zabawa przeciągnęła się do późnej nocy. Bawili się przednio, a krasnolud czuł się jak nigdy dotąd. Niestety, Agrath nie jest wyspiarzem. Może potrafi kuć, ale absolutnie nie potrafi czytać znaków. Kiedy obudził się następnego dnia, rozpoczęło się pandemonium. Strażnicy dróg znaleźli ciało martwego Uwe, które opuścił już Kopang w drodze na południe. Uwe został zamordowany i obrabowany ze swoich tajemnych receptur, a z jego czaszki sterczał toporek z bardzo wyjątkowym ornamentem. Ornamentem należącym do Agratha Rosso.
Blady strach padł na zarządcę wsi, starszego Una, ponieważ wiedział, że Uwe miał się spotkać z samym Lugosem Szalonym, wielkim jarlem klanu Drummond. Ten strach podsycił i wykorzystał Torwald, który wszem i wobec ogłosił, że toporek ów, którym zabito samego Uwego, należał do Agratha. Co więcej, z pewnością podły krasnolud zapragnął poznać nasze wyspiarskie tajemnice. To on zamordował i okradł naszego przyjaciela z klanu Tordarroch. Od słowa do słowa, podsycany strachem przed karą Lugosa, Un szybko wydał osąd i znalazł kozła ofiarnego. Był nim, rzecz jasna, ów krasnolud. Na nic się zdały zapewnienia Bjorndala i słowo, że z pewnością to nie mógł być Agrath, chociaż nie potrafił wyjaśnić, skąd toporek znalazł się w głowie Uwego, a historii o kradzieży nikt nie chciał słuchać. Kropką nad i było znalezienie w kuźni krasnoluda jednej z receptur Uwego. Rzecz jasna, tym, który zasugerował przeszukanie kuźni Agratha, był Torwald. To wystarczyło. Mieszkańcy Kopang zostali przekonani. Un, chcąc przypodobać się Lugosowi, wydał najsurowszy wymiar kary – śmierć na kamieniu ofiarnym. Niech twoja śmierć pomoże przebłagać bogów, skoro twoje życie było tak haniebne! Ostatnie słowa Una huczały w głowie młodego krasnoluda. Najgorsze jednak było zwątpienie, które dostrzegł w oczach Bjorndala i jego rodziny. Oni od samego początku stali za krasnoludem, ale gdy wyszło na jaw, że w kuźni znajduje się zaginiona receptura, w ich oczach zalęgło się zwątpienie. Wyprowadzono go z Kopang jako mordercę. Załamany i zrezygnowany, pośród gwizdów i lecących śmieci widział uśmiechniętą twarz Torwalda Brudnego. Tak, udało mu się pozbyć konkurenta i w dodatku zagarnął bezcenne receptury klanu Tordarroch. W głowie szumiało mu od złości i poczucia niesprawiedliwości, przez którą już raz musiał uciekać. Teraz ponownie stare przyjaciółki upomniały się o niego. I to w momencie, kiedy wydawało mu się, że życie zaczyna się układać.
Dosyć! Na bogów jesteś krasnoludem! A teraz ukradziono cię z najważniejszego, z poczucia godności i honoru. Nie godzi się, tak się nie godzi. Czas wziąć sprawy w swoje ręce i rozliczyć się z Torwaldem. Udowodnić Bjorndalowi, że nie pomylił się co do ciebie. A gdy wszystko się uda, oddasz receptury prawowitym właścicielom na Undvik. Te myśli dodawały mu otuchy i dawały pewną nadzieję. Teraz jednak słyszał tylko szum fal i dźwięk obijających się wioseł w dulkach. Jego ciało podskakiwało, kiedy łódź przecinała fale. Dopłynęli do kamienia ofiarnego, a wyspiarze zapięli mu żelazne obejmy na ręce i nogi. Świat przed nim falował w rytmie skeligijskich fal.